Cześć, a w tym odcinku będzie bardzo ciekawa propozycja dla osób, które lubią jeść kanapki z różnego rodzaju pastami. Tym razem będzie to pasta bakłażanowa I Love Vege, jak sami widzicie, bardzo ciekawa pasta. Tutaj dodam od razu, że I Love Vege generalnie oferuje takie właśnie pasty w słoiczkach. No i generalnie na rynku dostępnych jest sporo różnych past, czy to właśnie pasty ze słonecznika, jakieś tam pasty z pomidorami, jakieś humusy, tego typu rzeczy jak najbardziej znajdziecie na pewno w sklepie. Natomiast to, co przykuło właśnie moją uwagę, to ta nietypowa pasta, pasta bakłażanowa. Powiem szczerze, że wcześniej nie miałem okazji właśnie jej próbować, natomiast kupiłem sobie takie dwa słoiczki. Cena w sklepie około 5-6 zł za słoiczek. Myślę, że generalnie dość tanio. No i powiem szczerze, smak oceniam bardzo pozytywnie i w ogóle doświadczenia z tym produktem również. Myślę, że smak tutaj w przypadku I Love Vege pasty bakłażanowej, to bym wystawił tutaj notę 8,5 na 10, a zatem dość dobrze to wszystko smakuje. A przypomnijmy, że jest to produkt bez glutenu, bardzo ciekawie właśnie wykonany. Tutaj mamy wartość odżywczą, którą sobie oczywiście omówimy, przedstawiona w 100 gramach produktu. Wartość energetyczna 224 kalorie, tłuszczu 18 gramów, dalej macie węglowodany 11 gramów, w tym cukry, no i cukrów, jak sami widzicie, dość mało, 2,6 gramów, a zatem mało cukrów, trochę błonnika, bo 2,2 gramy, białka 3,5 grama, sól 1,4 grama, a zatem bardzo ciekawie to się prezentuje, jeżeli chodzi właśnie o wartość odżywczą. Natomiast jeżeli chodzi o składniki, pasta z bakłażanem, jak sami widzicie, no i mamy składniki: bakłażan 35%, ciecierzyca gotowana 18%, dalej olej rzepakowy, woda, cebula, pestki słonecznika, koncentrat pomidorowy, pomidory suszone, cukier trzcinowy, sól morska, przyprawy, ekstrakty przypraw, aromat naturalny, koncentrat soku z cytryny. No i jeszcze dodatkowo produkt może zawierać soję, seler, gorczycę i sezam. A zatem, jak sami widzicie, pod względem składników bardzo dobrze to wygląda. Myślę, że tutaj nie mam jakichś większych zastrzeżeń. Może ten olej rzepakowy przydałoby się zmienić na coś innego, natomiast generalnie pod względem składu prezentuje się to bardzo przyzwoicie. Jeżeli chodzi o gramaturę, 170 gramów, a zatem Sporo tej pasty znajdziecie w środku, ona dość apetycznie zresztą wygląda, jak sami widzicie, bardzo fajnie to się prezentuje, ale również bardzo dobrze smakuje. Myślę, że tutaj do kanapek produkt jak znalazł. A zatem ja jak najbardziej mogę Wam polecić ten produkt. Myślę, że w ogóle te różne pasty, czy różne po prostu smaki warto sobie wypróbować już oczywiście osobiście, samodzielnie. No i wybrać taki smak, który będzie Wam najbardziej odpowiadał, a zatem ode mnie jak najbardziej rekomendacja tego produktu. Ja też jestem standardowo ciekaw, co Wy sądzicie na temat tej pasty. Koniecznie napiszcie mi o tym w komentarzu. No i koniecznie napiszcie też, jaką pastę Wy wykorzystujecie na kanapki u siebie w kuchni podczas po prostu śniadania. A zatem to by było wszystko. Wielkie dzięki za obejrzenie tego filmu do samego końca. Ja standardowo zachęcam do subskrypcji, zachęcam do zostawienia polubienia pod tym filmem. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.